Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny z gry World of Tanks. Nie wróciłem do gry, nie zacząłem znowu grać w WOTA, ale stwierdziłem, że lubię robić filmy o modach i nie potrafię jakoś się powstrzymać cały czas, pomimo że nie gram w WOTA i nie mam na to ochoty, to nie potrafię przestać wchodzić na strony z modami i patrzeć, co tam ciekawego się pojawia. Dziś, jak widzicie, prezentuję wam moda, którego nazwy nie pamiętam, ale zapewne ma nazwie słowo Zoom. Jest to, kiedyś to się nazywało Camera Man jeszcze na becie. Jest to mod bardzo sympatyczny, chociaż mi przynajmniej troszkę utrudniał on normalną grę, kiedy jeszcze go miałem na co dzień. Ten mod, jak widzicie, umożliwia nam odsunięcie kamery bardzo daleko od naszego czołgu. Mnie troszkę to denerwowało, ponieważ ja zawsze lubię sobie odscrollować na maksa, a tutaj zawsze jakoś tak przeskakiwałem dalej, aczkolwiek możecie normalnie grać z tym modem. Mi teraz troszkę gra przycina, troszkę mam ping, dlatego że wrzucam na YouTube'a jeden film, przy okazji renderuję drugi i mój komputer ma jak najbardziej prawo mieć do mnie pretensje o to, jak go wykorzystuję. Mod ten jest raczej bezużyteczny do gry, chyba że nie wiem, chcecie oglądać przeciwnika zza budynku. Wow, ale naprawdę mi przycina. Ale jest bardzo przydatny, jeśli chcecie sobie coś ponagrywać, jeśli chcecie robić jakieś swoje gameplaye, let's playe, czy inne cudawianki. Wow, ale mi się... Tak więc jesteśmy na wotskinsUCOS.ru. Tak jak mówiłem, mod miał w nazwie Zooma. Słuchajcie, z tym modem jest troszkę dziwna sprawa. Mamy tutaj jakieś dwie opcje do wyboru. Ja pobrałem obie, żeby sprawdzić, o co tu chodzi. Wypakowałem sobie tylko tą, ponieważ literki UPD zasugerowały mi, że jest to wersja updated, czyli jakaś nowsza, lepsza, fajniejsza. Próbowałem na wszystkie strony różnymi translatorami przetłumaczyć ten plik readme, aczkolwiek za cholerę wszystkie znane mi translatory internetowe łamią sobie na tym zęby.
W każdym razie to scripts, jakoś tutaj ścieżka folderów jest, nie wiem, gdzie to wrzucić, olałem to po prostu. Wrzuciłem sobie tylko do folderu GUI to. Ten pliczek, możecie go zobaczyć tu u mnie. Resmods, aktualna wersja GUI, jest to coś. Wrzuciłem sobie tylko to, po wrzuceniu tylko tego do folderu GUI widzieliście, jakie były efekty. Nie chce mi się bawić z tym skryptem, <laughs> powiem wam szczerze, nie wiem, czy to coś zmienia, próbowałem przetłumaczyć konfiga, aczkolwiek, przepraszam, próbowałem przetłumaczyć readme, żeby się dowiedzieć, czy tam może coś jest napisane, aczkolwiek ponieważ nie dało rady, to stwierdziłem, że ja to chrzanię. Powiem wam szczerze, że ja chyba sobie zostawię tego moda. Myślę, że będzie dość sympatyczny i tak jak powiedziałem, można czasami wyjrzeć sobie zza narożnika budynku, czy spojrzeć przez dach, co tam robi przeciwnik, w którą stronę ma wieżę i tak dalej, i tak dalej. Zastosowania są liczne. Ja myślę, że raczej do filmów będę go używał, ale tak do codziennej gry, gdybym grał, też zapewne byłby przydatny. Link oczywiście w opisie. Nie wiem, myślę, że nie będzie z tym modem większych problemów. Instalacja, jak widzicie, bardzo prosta, bardzo łatwa, a mod całkiem przyjemny. Życzę miłego używania. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.